Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w The Long Dark. Mamy dzisiaj bardzo jasny cel, musimy się dostać do stodoły, a najlepiej dalej, bo potrzebujemy zdobyć, właściwie nie zdobyć, tylko przedrzeć się z powrotem do spokojnego jeziora, żeby móc ruszać dalej. Przetrwałem tutaj w sumie dwa dni w tym, w tym bunkrze, lecząc się, jak widzicie, uzupełniłem cały pasek i przerobiłem wszystkie gałązki, jakie mieliśmy, na promienie strzał, tak, żeby nie tracić czasu. I dzięki temu teraz możemy już iść spokojnie, nie przejmując się tym, że mamy jakieś nieprzetworzone rzeczy w plecaku. Zostawiłem skóry jelenia i królika, jak widzicie, ponieważ one raczej nam się nie przydadzą.
Wonder if I can drop any of this gear.
Na miejscu w stodole mamy zapas, jak mnie pamięć nie myli. Jak mnie pamięć myli, to, to będzie głupio. <laughs> I ten, i co, i tyle, no. Ruszamy, tylko wiecie co, pomyślałem sobie, że można by, można by zrobić sobie herbatkę na drogę. Może bez użycia katalizatora. Dobra. Dorzućmy też tego drewna cedrowego. Dwie godziny, aż, aż, aż mi szkoda go marnować, ale go wyprodukowałem tutaj tyle, że w sumie z drugiej strony nie ma się czym tak bardzo przejmować. Zróbmy sobie jedną kawkę i zróbmy sobie herbatkę, bo i tak się, jak widać, psują pomału. Tylko dziewięć stopni na plusie. O kurczę. Dobra, bo boję się, że, że zmarzniemy. Tak, Nuki wykorzystuje okazję, słyszycie? <laughs> Daje mi do zrozumienia swoje niezadowolenie, że, że śmiem ją ignorować. Dobra, poczekajmy chwilkę. I czekajcie, w jakim stanie jesteśmy? Jesteśmy super wypoczęci. To napijmy się herbaty, a kawę wezmę na drogę. No. Okej. I drogę już znamy, więc chyba nie ma sensu, żebym ją w całości dokumentował. Chyba że będzie się coś wyjątkowo ciekawego działo. Nuki, byłbym wdzięczny, jakbyś nie przeszkadzała. No nie, zachciało mi się rozpalać ognisko i wilk na nas idzie. I usłyszałem tego wilka dopiero jak się ognisko zaczęło rozpalać.
Come on, little fella. Did I say I hate being cold? Or is that really do?
Trochę słabo.
Oh, yeah.
No.
That's a good one.
No właśnie, spadaj. No. Nie chciałem pochodni marnować, więc postanowiłem rozpalić ognisko. Weźmy sobie z powrotem naszą strzałę. E, można by się spróbować trochę ogrzać, chociaż nie w tych warunkach. Dobra, to możemy też przy okazji wstawić nową. Teraz sobie uświadomiłem, że nie wziąłem puszek z tamtego poprzedniego ogniska. Ale nie szkodzi. O nie. Padaj, wstrętny dziadu. Gdzie jesteś? Tam jesteś. No to jest chyba ten sam wilk, tylko poprzednio się wystraszył. Dobra. Okej. I idziemy dalej. W sumie to powinienem więcej pochodni wziąć, bo, bo nie wziąłem ze sobą. Dobra. I jeszcze jedno. O dziwo, nie ma żadnych wilków tutaj nigdzie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Lecimy jeszcze już, już na końcówkach paliwa, że tak powiem, ogrzewania naszego. Skończyło się przed chwilą, ale nie będę się tym przejmować, nawet jak nam zejdzie troszeczkę staminy, znaczy zdrowia, to nie, nie ma, nie ma problemu, ponieważ jesteśmy już na miejscu i sobie zregenerujemy przez noc. Poza tym chciałem poświęcić teraz trochę czasu też na crafting. Musimy naprawić sobie ciuchy i porobić różne rzeczy, także ten. O, dobrze, że tachałem ze sobą te garnki przez całą tą drogę, bo widzicie, tutaj nie było żadnych. Okej, weźmy sobie skórę królika i weźmy skórę jelenia i skórę niedźwiedzia. Będziemy potrzebowali do naprawy ciuchów. Gorzej, że nie widzę tutaj żadnego drewna na opał, bo będziemy musieli w takim razie coś poszukać, zanim weźmiemy się za crafting i za naprawy. Aha, jeszcze sprawdzę, czy mamy tu jakieś zapasowe strzały.
Come on, little fire.
No.
Come on.
Śmiało, Ginkus, śmiało. No.
Perfect.
Idealnie. Dobra, na godzinę starczy paliwa. Co my tu mamy? Piła. czterdzieści jeden promieni, a tutaj, patrzcie, mamy yy, kolejne czterdzieści dwa. <laughs> Także strzał możemy produkować i produkować. Dobra, to jest pusto. To w jakim stanie jest? siedemdziesiąt jeden procent. Ta skóra, patrzcie, niedźwiedzia, jaka ona już jest zniszczona od tego leżenia na podłodze. Także to już najwyższy czas, żeby ją wykorzystać. Tu widzę wysuszone gałęzie są klonu i brzozy. Tego klonu na pewno będziemy musieli ze sobą kilka sztuk zabrać, żeby zrobić zapasowe łuki później.
Czy tu jest jakieś drewno? Nie. Znaczy tam jest skrzynia, ale to skrzynię to my będziemy rozwalać dłużej niż ogień tutaj działa. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Można tu postawić to. A, to jest fajne, że można sobie tak ogrzać napój. O, i w ten sposób widzicie, trochę jeszcze się zregenerowało nam samopoczucie. Pójdę poszukać jakiegoś drewna w takim razie, bo chciałem wodę za... Aha, w sumie mogłem wodę wstawić do gotowania. Nie pomyślałem. Dobra, to na razie, na razie zbiorę tutaj takie gałązki pojedyncze. O, coś takiego. To przedłuży nam pracę ognia, ogniska jakąś godzinę, co, do, co teraz zebrałem. I wtedy wezmę się za te duże konary i wstawię wodę. Ale szybko schodzą te paski. <gasps> O nie! <laughs> A nie było go nigdzie w okolicy, jak tu podchodziłem, czyli on musiał się przyjść w momencie, kiedy pracowaliśmy. Ależ to jest irytujące w tej grze. Moim zdaniem powinno być tak, że jak do nas w czasie pracy zbliża się zwierzę, niebezpieczne zwierzę szczególnie, to gra powinna nas automatycznie wylogowywać z ekranu ładowania craftingu, który wykonujemy. Nie? Powinno przery- przerywać, bo to jest naprawdę niefajne, jak, jak może nas zajść w ten sposób niedźwiedź i, i zrobić nam kuku. Naprawdę nie, not cool, autorzy, not cool. Dobra, czekajcie, wiecie co, bo tu jest chyba jeszcze druga skóra niedźwiedzia. O, i ta ma dziewięćdziesiąt dwa procent z jakiegoś powodu, ciekawe. Mm. To czemu tamta ma siedem tylko? Co się, co się stało z nią, co, że ona tak została uszkodzona? Hmm. Pamiętam, że jedną skórę długo nosiłem ze sobą, zanim znalazłem miejsce, żeby położyć ją do wysuszenia. I może to jest tego typu kwestia? Hmm. Nie wiem. Dobra, e, spróbujmy. Tak, możemy zrobić nowe palto, patrzcie. Jeśli byśmy chcieli, ale na to potrzeba sześćdziesiąt godzin poświęcić. Albo czterdzieści. E, ale wolałbym po prostu naprawić to, co mamy, bo podejrzewam, że zajmie to mniej czasu. E, naprawmy, tak, dwie godziny. Okej. Akurat tyle czasu, żeby, widzicie, się zmęczyć i pójść spać. Dobra. Tam woda się już chyba gotuje, także trzeba by ją zdjąć z tych garków. Okej. To wstawmy jeszcze jedną. Nie sądzę, żeby była nam potrzebna taka ilość wody, bo chciałbym rano ruszyć dalej, ale niemniej warto jest mieć zawsze zapas, nie? Lepiej jest mieć za dużo niż za mało. No i weźmy się za kolejne naprawy. E, tych skarpetek nie noszę, więc na razie ich naprawiać nie chcę. Zróbmy sobie czapkę i buty. No, czapka naprawiona, buty.
Naprawione. Idealnie. Musimy zadbać na to, żeby w drodze do... O, zagotowano, zagotowano. Dobra, od razu wezmę te garnki.
Pack is getting too heavy to carry.
I coś jeszcze mamy tutaj do zrobienia z takich pilnych rzeczy? Hmm. Nie. Tu poczekam, aż się sześćdziesiąt procent zrobi. Inaczej trochę szkoda materiału. E, to mięsiwo w sumie można by... Można by zostawić na zewnątrz, żeby się nie psuło mi leżąc w kieszeni. Dobra, to zjem ile się da. I idę wynieść na dwór. O kurczę, patrzcie, już nasza postać jest tak wymęczona i przeciążona, że nie jest w stanie chodzić szybko. No, teraz najtrudniejsza część naszego pobytu tutaj. Mianowicie muszę zdecydować, co bra-, co bierzemy, co nie bierzemy, bo absolutnie nie mamy udźwigu, żeby zabrać ze sobą wszystko. Więc musimy coś zostawić. I zastanawiam się nad różnymi opcjami. Na pewno zrobiłem sobie łuk, bo przez noc nie miałem nic do roboty, więc wyprodukowałem nowy. Jedna taka gałązka waży trzydzieści, trzysta deko, a łuk się robi z jednej gałązki i z dwóch jelit, czyli, czy, czyli przed przetworzeniem łuk waży pół kilo i po przetworzeniu łuk, materiały do łuku ważą pół kilo i łuk po przetworzeniu też pół kilo. Więc czy przetworzony, czy nie, to na jedno wychodzi. Mm. Dobra, także to już jest jeden dylemat mniej. Zostawiam czerwone race, bo one nam się nie przydadzą. W Wesołej Dolinie mamy jedną skrzynkę z narzędziami, więc też zostawiam, bo jednak to jest dodatkowe obciążenie. Dwie puszki, właściwie garnki mamy, więc możemy wszystkie puszki zostawić. Mm, mm, dobra. Zastanawiam się nad tymi skórami. Czy na pewno bym wziął ze sobą tego niedźwiedzia, bo to jest zbyt cenna skóra, żeby ją tak po prostu zostawiać sobie tutaj. Zważywszy na to, że nie planuję tutaj raczej wracać, nie? Jest mało prawdopodobne, że jeszcze wrócimy do tego regionu, więc bym raczej sobie odpuścił, raczej bym zostawił te rzeczy. O, dobra. Ale fajnie byłoby zabrać chociaż część tych promieni strzał. Nie wiem, ile z nich będziemy w stanie wy- wykorzystać. Wezmę czterdzieści, bo, on, bo czterdzieści promieni waży dwa kilo.
This pack is getting kind of heavy.
Więc dla równego rachunku. Ile tu mamy? Mamy siedem z kawałków skóry, dwanaście kawałków tkaniny. Powinno nam na jakiś czas wystarczyć, więc te zostawiam. Mm, woda zostaje. Skóry wilka tutaj są trzy jeszcze i trochę królika. A, jeszcze jedna gałązka klonu. Hmm.
Wezmę jeszcze dwie, dwie gałązki klonu. Albo... Tak, powinno wystarczyć, wydaje mi się. Jeśli chodzi o ilość materiałów potrzebnych do robienia przyszłych łuków, nie? Mm, to w tej sytuacji zostawiłbym te rzeczy. Zrobimy sobie nowe. Okej. Bo przypominam, że jeszcze musimy mięso z, z śniegu zabrać. Także to też jest dodatkowe obciążenie. I chciałbym uniknąć, jeśli to nie jest niezbędne. E, Okej, to od razu zjem, bo to tylko czterdzieści cztery kilokalorie były. W sumie to od razu można zjeść ile się da, żeby jak najmniej dźwigać. Dobra. Jak wygląda kwestia temperatury? Minus trzynaście stopni. O kurczę, ale ciepło. Normalnie skwar. Już myślałem, że ten niedźwiedź, ta, ten, to siano tam. Dobra, to idziemy. Od jakiegoś czasu lezie za mną wilk i tutaj są króliczki. Ciekaw jestem, czy się na nie nabierze. Zobaczmy, ciekaw jestem. <laughs> To się nazywa do, dobre odwrócenie uwagi, nie? No, królików zbierać nie ma sensu na razie. Chociaż z drugiej strony mam przy sobie już tylko zapas mięsa na jeden dzień. Także może przydałoby się coś zebrać, ale jesteśmy już bardzo blisko jaskini, która nas wyprowadzi z tego regionu. Więc nie wiem, czy jest sens, żeby tracić czas go tutaj na, na kręcenie się i zbieranie jedzenia jeszcze dodatkowo. Zbieram tylko materiały na herbatkę. Pamiętam, że kiedyś wykombinowałem, żeby jak wejść na tamtą półkę bez obchodzenia naokoło tego. Zdaje się, że gdzieś tutaj da, dało się jakoś tak cisnąć, żeby, żeby się przedostać. O, chyba tutaj to się robiło. Spróbujmy. O, w ten sposób. Idealnie. Nie? Bo normalnie byśmy musieli iść naokoło i od tamtej strony przejść. Zwo- zamarznięte zwłoki puste, tak. Z puste zwłoki pozbawione duszy. Dusza już uciekła i dlatego są puste, tak? <laughs> Dobra. Ech, spróbujmy, odpalimy światło i idziemy dalej. Dobra, tutaj sobie po desce zejdę, żeby było szybciej. Hop. A. I chyba tędy czy tamtędy się wychodziło z tej lokacji? Już przechodziliśmy tędy tyle razy, że już nie tracę czasu na przeszukiwanie tego, bo nie ma sensu zwyczajnie. Także pre, brnę przed siebie. Martwi mnie, że jesteśmy już dosyć mocno zmęczeni, a jest dopiero wczesne popołudnie, bo chodzi o to, żeby... Czy mamy jakieś kawy? Nie, nie mamy kawy. Chodzi mi o to, że żeby I, i te, da, zajść tak daleko, jak tylko się da. I, i w związku z tym dobrze byłoby móc... A, tam jest wyjście. Dobrze byłoby móc tam, wiecie, wykorzystać to, że jest jeszcze dzień i że jest względnie ciepło. Hmm, chyba z dwie godziny byśmy się przespali przed wyjściem dalej. Wtedy byśmy takim wczesnym wieczorem dotarli do samej tamy i następnie byśmy możli, mogli dostać się do biura obozowiska jeszcze, jeszcze przed nastaniem zmroku zupełnym. To byłby dobry pomysł. Teraz to sobie dwie godzinki, żeby się ogrzać, nie? I żeby trochę odpocząć. I idziemy dalej. Nie ma sensu tracić czasu. Plan jest na najbliższe odcinki taki, żebyśmy poszli następnie do, do Milton. Z Milton do Wesołej Doliny. Nie, ojejku, nie do Wesołej Doliny, tylko do Doliny Krętej Rzeki, Hash, Hash River Valley. A stamtąd potem z powrotem do Milton, bo nie da się inaczej. I z Milton byśmy poszli na, na Mokradła. Potem na zajezdnię kolejową. Czekajcie, ile stopni? Minus dwadzieścia. Kurczę, chłodniej. Musimy się śpieszyć. E, zajezdnia kolejowa, potem lotnisko. E, Okej, zostawiłem. Nie ma sensu tego nosić ze sobą, bo się to, to tylko jako rozpałka się przydaje, nawet się tego do ognia nie da wrzucić. E, I potem z lotniska byśmy poszli sobie już do... Czekajcie, jak się nazywa ta lokacja? Zawsze zapominam. E, Ponura Zatoka. Jako ostatnią sobie zostawimy, bo tam jest najmniej ciekawych rzeczy z mojej perspektywy, chociaż lokacja jest potwornie trudna i też jest tam ta maszyna do, e, do produkcji amunicji oraz naprawy, oraz to, ta, nie tokarka, tylko to jest, ojejku, znowu zapomniałem, jak to dziadostwo się nazywa, ale wiecie, ta pionowa wiertarka na szynie. Yy, dobra, wie, wiecie o co chodzi. <laughs> Dobra, zbieram przy okazji te e, tataraki, czy ta pałkę wodną, nie wiem jak to się nawet nazywa po polskiemu dokładnie, bo one mają tyle kalorii co batoniki, więc warto je zebrać jako awaryjne jedzenie. Tak, mieliśmy bliskie spotkanie z wilkiem, nie zdążyłem nagrać, bo mnie tak zaskoczył. I będziemy mieli z tego kolację, bo coś przeczuwam, że tego mięsa, które wcześniej znaleźliśmy, nie starczy nam na, do rana. Także lepiej jest się zabezpieczyć, jak jest okazja. Tak sobie teraz tutaj idę i przypomniało mi się, że tutaj leżał jeleń wcześniej, którego zebraliśmy już dawno temu. I sobie pomyślałem, że gra mogłaby respawnować martwe jelenie, bo one pojawiają się tylko raz przy tworzeniu nowej mapy, a powinny być generowane co jakiś czas, bo to jest logiczne, że one co jakiś czas tam umierają i czy zostają zabite przez zwierza jakiegoś drapieżnego. I logiczne byłoby, że, że co, będą wracać te trupy, czy może nie wracać, a pojawiać się nowe, nie? W różnych miejscach losowych.
A z tego co wiem, to chyba tak nie ma. Chyba że akurat mamy to szczęście, że przy nas wilk upoluje jelenia, no to wtedy przez jakiś czas ten trup tego jelenia będzie tam leżał. Ale po jakimś czasie szybkim zniknie. A mi... O kurde, jejku, już się wystraszyłem, że to niedźwiedź. Takie niski basowy było szurnięcie metalowe. Myślałem, że burknięcie właściwie nawet, nie, nie szurnięcie. Dobra. Eee, oż, wtaczaj się, no. Okej, jeden z kluczowych przystanków na naszej trasie właściwie osiągnięty. Trochę ciszy i spokoju. Dobra, możemy ruszać. Tutaj już wszystko w zasadzie jest bardzo dokładnie przeszukane. Chociaż jak się na sobie znam, to pewnie coś pominąłem, bo... Bo to mi się... O, no właśnie. <laughs> Tak. Widzicie, teraz chyba zaczynam rozumieć, o czym mówicie, że... No chociaż mogły się te przedmioty zrespawnować przy okazji jakiegoś update'u, bo to też jest realne. Mm, dobra, to puste wszystko. Tak. No. Okej. Nie, jednak nasza postać jest trochę już zbyt zmęczona, żeby ryzykować wyprawę do, e, do jeziorka przy takim przeciążeniu, jakie mamy i przy tym zmęczeniu. Także przenocujemy sobie tutaj i rano ruszymy dalej. No, przy odrobinie szczęścia powinien... A, jeszcze jest wczesny ranek. Hmm. Zobaczymy, jak chłodno jest. Może uda nam się mimo słabej pogody przedostać gdzieś.
Wonder if I can drop any of this gear.
Tutaj troszkę sprzętu zostało, ale nie dużo bardzo, także to wszystko tutaj zostawiam. Może poza tym garnkiem i wezmę jeszcze to na wszelki wypadek. Gałązki zostawiam. W sumie tą latarnię mógłbym też zostawić, bo już skończyło się paliwo do niej, ale nie zdziwię się, jeśli znajdziemy za chwilę jakieś, więc może lepiej, żebyśmy ją nosili ze sobą. Zastanawiam się też nad tym, czy by nie poświęcić całego jednego albo nawet dwóch dni na to, żeby połowić trochę ryb. Może to by też nam przyniosło jakieś pozytywne rezultaty, jeśli chodzi o zdobycie paliwa do lampy. Mogłoby się przydać. Także ten. E, Dobra, tutaj się chciałem trochę rozgrzać jeszcze, zanim ruszymy dalej. Odciążyć przy okazji. O, w ten sposób i w ten. A. I, spe, i, spe, I chcę tutaj posiedzieć sobie tak do południa, żeby się trochę cieplej zrobiło, bo jest strasznie zimno o tej porze. No.
Przy okazji będzie nieco jaśniej. Dobra, i prześpijmy się ze trzy godzinki. Co czy wątpię, żebyśmy trzy godziny spali, nie? Bo raczej nasza postać nie jest aż taka zmęczona. Ale mimo wszystko... Dobra, dopijmy wodę. I ciekaw jestem, ile mamy teraz obciążenia. czterdzieści siedem, okej. To jest już tak w miarę akceptowalne. Tutaj w tym biurze obozowiska mamy dosyć dużo zapasów różnych. Między innymi, jak mnie pamięć nie myli, powinien być tam młot do Kowalski. I zostawimy go sobie przy wyjściu do mokradeł. Tak żeby jak już będziemy wracać z Milton, to żeby go na tych mokradłach wykorzystać. Chociaż powiem szczerze, mamy już tylko osiem grotów do strzał. Masę strzał zmarnowaliśmy. Dużo przepadło e, wbitych w tyłek jakiegoś wilka, który uciekł. I się zastanawiam nad tym, czy by nie pójść na mokradła w pierwszej kolejności, żeby sobie wyprodukować właśnie strzały. E, hmm. No tam jest problem z węglem i opałem generalnie. Trzeba by się zastanowić, jakby to pozyskać. Dobra, ale to jest problem na następny odcinek, także Marek z przyszłości będzie się tym przejmować. Znane regiony. O, wilk tam biega. No, dopadł jakiegoś biednego zajączka. No trudno. Dobra, na szczęście jesteśmy już w połowie drogi. I zaraz przystanek. Przepakujemy się i, i zastanowimy, co dalej. Jest super zimno i czas jak najszybciej się gdzieś schować, ale jakby się udało to łanie upolować, to byłoby naprawdę super. Spróbujmy. Chociaż to nie będzie takie proste. Aż kurczę, no. E. Zwiała. A ja chyba straciłem jedną strzałę, bo chyba się rozpadła, sądząc po dźwięku. Tak, złamała się, widzicie? Ciekawe, że z takiej odległości słychać to. O! Wiecie? Spróbujmy jeszcze raz. Trafiona. Jest. Okej. Teraz jej nie będziemy oprawiać, bo nie ma na to warunków, ale zbiorę swoją strzałę i wrócimy sobie później, jak już będziemy w lepszej kondycji do tego, chociaż widzę wilka. Musimy się na niego przygotować, żeby go zdjąć. Chociaż nie zauważyłem, żeby zwierzęta korzystały z okazji, czyli jeśli na przykład my upoli- upolujemy jakiegoś jelenia, to nie zauważyłem, żeby zdarzała się sytuacja, że wilk do takiego jelenia podchodzi i go sam sobie je. Także wydaje mi się, że to jest kwestia... O, dobra, zwróciliśmy. O, ucieka przed nami. <laughs> To dobrze. No, wyciągaj te nogi, wyciągaj. Już jesteśmy bliziutko. Nareszcie. Okej, po drodze królika udało mi się złapać, więc go sobie potem ugotujemy. O kurczę, tu już są garnki. <laughs> Zapomniałem zupełnie o nich. Dobra, będą na drogę. A czy na górze są? Tak z czystej ciekawości. Też są. <laughs> Bo mam przy sobie jeszcze kolejne dwa. Można było je w sumie zostawić, teraz tak sobie myślę. Ale dobra, będzie kolekcja. E, czy są jakieś zapasowe lampy tutaj? Nie, i paliwa do lamp też nie ma. Ale jest młot, dobra. To dobrze, że zapamiętałem ten młot. E, dużo niebieskich rac. Race niebieskie wszystkie tutaj zostawiamy. Nie ma ich sensu ze sobą tachać. Mm, dużo osełek jest. Patrzcie, jestem zaskoczony, jak dużo osełek mamy. E, bo...
I'm not sure I can carry much more.
Dobra. Potem sobie muszę to wszystko jakoś ładnie poukładać, więc na razie wszystko wrzucę do kieszeni. A potem się zastanowię. E, chcę to sobie wrzucić tutaj, żeby sobie to leżało, leżało i wyglądało. Dobrze byłoby ze sobą zabrać łom do Milton, żeby się, żeby móc z niego skorzystać, nie? Okej, tutaj na razie sobie to poodkładam tak byle jak, a potem będę to układać jakoś ładniej. Dobra, robię przy okazji jakieś różne porządki, przekładam przedmioty i tak sobie pomyślałem, tutaj byśmy mogli wrzucić sobie wszystkie te promienie strzał. E, na razie niech ta skrzynka i inne graty tutaj sobie leżą. E, czy mi się wydaje, bo tak gdzieś, co, gdzieś mi świeci z tyłu głowy, że wydawało mi się, że zostawiliśmy gdzieś spory zapas strzał w jakiejś lokacji przed wyruszeniem w drogę, bo uznałem, że nie będziemy potrzebowali ich aż tak dużo. Czy to nie było gdzieś tutaj? Nie. Hmm, możliwe, że mi się coś pomyliło. Puste, puste. Puste, tak. Wygląda to, że mi się coś pomyliło, bo chodzi o to, że coś mało tych strzał mamy. Wydawało mi się, że będzie ich więcej. No ale dobra, trudno się mówi. Wypakować jeszcze te śmieci trzeba i możemy się zastanowić, co dalej. Tak jak mówiłem, następna lokacja Milton, ale to już w następnym odcinku sobie zostawimy. Na razie nie ma co się śpieszyć. Pamiętajcie koniecznie, moi drodzy, o łapkach w górę. Rozważcie wsparcie kanału, jeśli macie niepotrzebne piętnaście złotych. <laughs> I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.